Witam wszystkich oto w nowej serii na moim kanale z modyfikacji do Gothica. No i popatrzcie, w końcu jest jakaś większa modyfikacja, która będzie trwała 20 godzin, a ponadto to jest tylko prolog jeszcze większej modyfikacji, która dopiero co powstaje. <laughs> Więc mod Insygnia będzie naprawdę gigantyczną modyfikacją w przyszłości. Na razie mamy tylko prolog, wstęp właśnie do tejże modyfikacji. No cóż, na samym początku chciałem pozdrowić Kłasza, chciałem pozdrowić Ksylonę, osoby, które właśnie tłumaczyły i także Achna, który nadzorował pracę właśnie nad tą modyfikacją. Cóż, nie będę jakoś tutaj specjalnie przedłużał, bo nie lubię jakoś specjalnie przedłużać, po prostu zaczniemy nową grę i zobaczymy, co modyfikacja ma nam do zaoferowania. Okej, dobra. <laughs> Czyli mamy jakiś bunt chłopów, strój farmera. A, takie wyposażenie, takie. Mam wrażenie, że ogólnie gra jest bardzo, bardzo cicho. No teraz powinno być lepiej. Dobra, najwyżej sobie tam w programie będę przyciszał. Będziecie znowu narzekali, że robię zapisy non-stop. <laughs> A, no cóż. Nie powiem, tak fajnie się zaczyna modyfikacja, tak. Dobra, no, rozmawiajmy.
Na, mein Junge, bist du mit deiner Arbeit fertig geworden?
Ja, Vater, das Korn braucht nicht mehr lange, bis wir es ernten können.
Dann wurden meine Gebete also erhört, und Innos schenkt uns wieder eine gute Ernte.
Kann ich noch etwas tun?
Ja, das kannst du, mein Junge. Die Schafe müssten noch gefüttert werden. Du kannst die letzten Äpfel vom Baum pflücken und ihnen geben.
Schon so gut wie erledigt.
Sehr gut. Ich bin stolz auf dich.
<laughs> To dziękuję, że jesteś ze mnie dumny. A, dobra, póki co pozbierajmy wszystko. A właśnie, właśnie. Kurde, za dużo edycji rozszerzonej zapomniałem. Ła, kocie, nie właź mi ten. Za dużo ten edycji rozszerzonej. W Gothicu 1 trochę inaczej się zbieraj. Kocie, spadaj mi stamtąd. Jasny gwint. Dobra, tylko gdzie teraz będzie te drzewo z jabłkami? Czy chodzi? Tutaj sobie jabłuszka, co? Trzy jabłuszka na dwie owieczki. <laughs>
Hier, ein frischer Apfel.
Ej. Hej, tylko jedna osoba lubi owieczki.
Hier, ein frischer Apfel.
A, jak zwykle mój kot musi być upierdliwy, ale dobra, poszedł sobie. <laughs> Dobra, jakie mieliśmy? Aha, nakarmić owce, no to to zrobiłem.
Ich habe die Schafe gefüttert.
Und wie sehen sie aus?
Sie sind dick und rund. Sie bringen bestimmt viel Fleisch.
Na dann kann ja der Winter kommen.
Hast du noch eine Aufgabe für mich?
Ja, da gäbe es noch etwas. Ich war gestern noch kurz in der Scheune. Da ist mir aufgefallen, dass der letzte Sturm Schäden hinterlassen hat. Ich denke, mit einem Nagel und ein paar Hammerschlägen sollte die Sache schnell erledigt sein. Könntest du dir das einmal angucken?
Na klar, ich mache mich gleich an die Arbeit.
Sehr gut. Die Nägel und den Hammer solltest du im Haus finden.
Okej, dobra. <laughs> Póki to takie zadanie wejść, zrób to, zrób to, zrób to. Ale z tego co ja wiem, modyfikacja się... Altem właśnie to się podnosiło szybko. Mikstura w takim miejscu, rany. A dobra, ale to teraz musimy wejść tutaj na górę, czy gdzie? No w sumie dobre pytanie. <laughs> Naprawdę bardzo dobre pytanie. Ale gdzie ja to miałem naprawić, co? Czekajcie, naprawić stodołę. Ojciec powiedział, że stodoła jest uszkodzona, powinien się temu przyjrzeć. Okej, dobra, ale... Co tutaj jest zepsute? <laughs> No i teraz będę chodził, będę się domyślał, o co tutaj chodzi, co? Może tutaj z boku jest coś, żeby porobić. No... Przypadkiem kliknąłem po prostu. <laughs>
Ich habe die Scheune repariert.
Das ging ja schnell. Gute Arbeit, mein Junge. Du bist auf dem richtigen Weg. Für heute haben wir dann genug getan. Es ist schon spät geworden. Ich denke, ich werde bald zu Bett gehen.
Okej, dobra. Czyli co, też mam iść spać? <laughs> Dobra, no to idziemy spać. Ale ten ojciec jest leniwy, cały czas wysługuje się naszym kochanym bezimiennym. Po porządnym śnie czuje się wypoczętym. A sam siedzi tutaj na ławeczce i nic nie robi.
Nun sieh dir das mal an. Das ganze Korn, unbrauchbar. Diese verdammten Ratten. So langsam reicht mir das mit diesen Biestern. Sonst haben wir im Winter ein echtes Problem. Die Spuren führen weg vom Hof. Du musst dafür sorgen, dass diese Biester unserer Ernte nicht noch einmal schaden können.
Keine Sorge, in Zukunft wird keine Ratte mehr unsere Ernte bekommen.
Okej, dobra, ale gdzie ja te szczury mam szukać? Powiedz mi... Co? <laughs> No bo raczej ich tutaj nie ma, co? Chociaż możemy tutaj się przedostać. O rany, ale czy ja się stąd wydostanę w ogóle? No chyba niestety nie. <laughs> Dobra, Wiśnia, po co tutaj wchodziłeś, co? Dobra, ale czy tutaj jest cokolwiek, jakieś przejście, wejście gdzieś? No widzę, że raczej nie, więc musimy się udać w końcu dalej, więc sobie zwiedzimy. Słyszę skurczybyki, ja już je naprawdę słyszę, one gdzieś są tutaj, co? Ile ich tutaj jest? Po 20 punktów doświadczenia. Okej. <laughs> Czemu takie malutkie szczury, a nie takie większe? Nie rozumiem.
Niczego tu nie znajdę.
Niczego tu nie znajdę. Trochę mi to cienko pasuje mimo wszystko, jeżeli jednak dubbing jest po niemiecku i są takie wstawki po polsku, to naprawdę tak jakoś nie współgra z sobą, ale no cóż.
Die Ratten sind Geschichte.
Das geschieht diesen Biestern genau richtig. Doch ich fürchte, wir müssen uns etwas einfallen lassen, wie wir in Zukunft unsere Ernte besser schützen. Wenn wir im Winter noch etwas essen wollen, darf das nicht noch einmal passieren.
Vater, gibt es sonst noch etwas zu tun?
Nein, mein Junge, es ist soweit alles erledigt. Nimm dir ein wenig Zeit für dich und entspanne dich. Auch du brauchst Pausen, mein Junge. Es ist wichtig, dass... Oh, sieh, wir bekommen Besuch. Sei doch bitte so lieb und hole ein wenig Wasser für die beiden Männer. Im Haus müsste noch eine leere Flasche stehen. Und beeile dich. Ich will kein schlechter Gastgeber sein.
Okej. <laughs> A chciałem to wypić.
No widzisz, już mi lepiej.
A może jednak nie lepiej. <gasps> Buteleczka.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Dobra, ale to powinienem tobie dać?
Zrobiłbym to inaczej.
Nie, im. Tobie? Ojciec poprosił mnie, aby przyniósł wodę dla gości. Powinien wziąć do tego butelkę.
Właściwie może być go tylko żal.
To rzeczywiście prawda.
Ale gdzie mam napełnić tą butelkę, co?
Nie chcę już o tym słuchać.
Bo to chodzi o to, że tą butelkę mam napełnić, nie?
Mi o tym nie mów.
Ale nie widzę, żeby jakakolwiek tutaj studnia była, czy coś w tym stylu, nie?
Nie chcę już o tym słuchać.
Nie wiem, może tutaj coś jest?
Nic się nie zmieni.
Tutaj także nie ma nic. O Boże, to jest jaka dziwna modyfikacja, ale też jakieś zadanie takie bardzo nietypowe.
Naprawdę nie mój problem.
Przez to będzie jeszcze więcej.
No i jak ma to napełnić? No niby tutaj jest ta butelka. Okej. Aha, czyli wystarczyło wejść, kliknąć, wejść do wody, kliknąć w butelkę i... Oluju. Co się tutaj dzieje?
Załatwię cię!
Okej. A, rany, nie jesteś taki silny, co? Kurde, całkowicie zapomniałem. Więc to tak się walczyło. Nieznane zaklęcie teleportacyjne. Insygnia. O co tutaj chodzi?
Vater! So bitte sag doch was! Nein! Oh, allmächtiger Gott Innos, steh mir bei! Ich werde dich rächen, Vater. Und wenn es das Letzte ist, was ich tue.
To, aha. Dobra, wiecie co? Mimo wszystko, może taki początek taki dziwny, ale mi się podoba. O, w mordę. Ale tutaj jest ten... No nie wiem, czy mi się opłaca leczyć się. Czemu zjadłeś na many? Nie rozumiem, no naprawdę nie rozumiem. Ale dobra, w razie czego mamy 100% punktów życia. Aha. Okej, ale to się podniesiesz, czy co się tutaj stanie? I to jest właśnie ten przysłowiowy pierwszy rozdział.
Was zum... Wo bin ich? Oh, mein Kopf. Was ist passiert? Ich fühle mich so schwach und fremd im eigenen Körper. Was ist mit mir passiert? Meine Rüstung. Nur noch Fetzen. Und was ist mit dem Mörder meines Vaters? Keine Spur weit und breit von ihm zu sehen. Ich muss wieder zu Kräften kommen und herausfinden, wo ich hier bin. Vielleicht finde ich dann eine Spur des Mörders.
Okej, dobra, no to sobie lecimy dalej.
Naprawdę, taka nietypowa modyfikacja, tak nietypowo się zaczyna, zobaczymy, czy się rozkręci. A, szkoda, że jednak mimo wszystko to jest prolog, a nie cała modyfikacja. Calutka modyfikacja ponoć miała być poświęcona na 100 godzin gry.
Was machst du denn hier draußen? Ich hätte dich beinahe für einen Banditen gehalten, so wie du hier durch die Gegend irrst.
Ich habe eine Teleportrune benutzt und befinde mich nun hier. Wo bin ich?
Du bist hier in Ostagard, ein kleines Tal am Rande des Reiches.
Ich habe noch nie von einem Tal mit dem Namen Ostagard gehört. Ich fühle mich schwach, trage nur noch diese zerrissene Kleidung und weiß nicht einmal mehr, wie ich eine Waffe vernünftig führe. Es scheint, als wenn die Teleportation mich verändert hat.
Du gibst mir ein Rätsel auf, Fremder, doch mit Runen kenne ich mich nicht aus. Am besten fragst du Gallus, den Magier. Wenn einer Rat weiß, dann ist er es.
Wer bist du?
Ich bin Dallun, der Jäger. Für gewöhnlich jage ich Wölfe und Scavenger. Es kommt aber auch mal vor, dass ich einem Keiler das Fell über die Ohren ziehe.
Wo finde ich Gallus?
Gallus lebt in Utschar. Normalerweise befindet er sich in der Kapelle.
Wo finde ich Utschar?
Ich kann dich ein Stück begleiten, bis zu meiner Unterkunft am Wachturm der Garde. Folge mir.
Okej, no dobra, no to wybacz, ach, no nie pozbieram roślinek, pozbieram je potem. <laughs> Ja na pewno jeszcze tutaj wrócę i pozbieram te roślinki, ale nie krzycz na mnie w komentarzach. Czy w komentarzu. <laughs> Oj. Tylko trochę się dziwię, że mam taki spadek FPS-ów. No niby mam 33, a wygląda na troszkę gorzej. No cóż. Ale dobrze, dobrze, że nasz odprowadzasz. Przynajmniej będę miał kolejny poziom za darmo. O to mi właśnie głównie chodzi, nie? O, no, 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 poradzi sobie, nie? <laughs> No właśnie, 70, 70. 70 punktów doświadczenia, no w sam raz. <laughs> Aj. A, tam widzę jakiś młyn, tam widzę jakieś krwiopijce. Ja z krwiopijcami co sobie poradzę. Ciekawe, czy są tutaj jakieś poziomy trudności, czy też niezbyt. Velasis? Velais, Velais, Velais? Co to jest Velais? Premia punktów trafień.
A to nie jest przypadkowy ten Serafis? Sefaris, Sefaris, Serafis. Kurde, no teraz mam zagwozdkę i znowu nie pamiętam, ale... No już domyślam się, jakie będą komentarze potem. <laughs> Ej, no ale nie powiedzcie, że świat nie wygląda fajnie, tak klimatycznie. Mi się strasznie podoba póki co. Bardzo, bardzo. O. To jest chyba twoje zakwaterowanie, nie?
So, da wären wir. Es ist zwar nichts Besonderes, aber hier habe ich wenigstens ein Dach über dem Kopf. Zur Stadt kommst du, indem du einfach dem Weg hier folgst. An der nächsten Kreuzung halte dich dann links. Du kannst sie nicht verfehlen.
Was muss ich über die Gegend wissen?
Es ist gefährlich worden hier draußen. Ein Wunder, dass du hier vor mir stehst. Am besten suchst du Unterschlupf in der Stadt Utschar.
Okej, dobra, ale ja w dalszym ciągu nie przeczytałem tego listu. Okej, godło morderców, więc tak to ono wygląda. <clears throat> Ej, no tutaj coś macie ciekawego, w ogóle wino i zupa rybna. <laughs> Ej, no nie wiem, czy picie wina z zupą rybną jest smaczne. Jest tak naprawdę smaczne. Okej. Paczka strzał, krótki łuk. Oczywiście sobie zabieramy póki co wszystko jak leci. Mamy nawet jakąś broń. O właśnie, o właśnie. Jak już mam lagę, to już sami wiecie, że mi to wystarczy już do końca gry. <laughs> Chociaż zależy, <clears throat> jaki tutaj typ obrażeń jest zadawany. Czy to jest na wzór Gothica 2, czy z Gothica 1, ale to jest chyba bardziej na Gothica 1, więc z cięższymi potworami nie mam co walczyć nawet. Okej. No nie, nie, nie dziobaj mnie. No właśnie, gin ścierwojadzie. 40. Ciekawe, jakby mnie walnął taki zwykły ścierwojad. Pewnie będę miał się okazję przekonać, ale dobra, póki co... A, widzę, słyszę kolejne, słyszę kolejne. Ale dobra, póki co chodźmy w kierunku miasta. Z początku to wyglądało trochę jak goblińska jagoda, tak naprawdę, ale... Tak patrzę, patrzę, jednak z nadzieją patrzę, jednak to jest zwykła jagódka. O właśnie. No gin, gin. <laughs> Kurde, troszkę nie nagrywałem Gothica 2 i już trochę opadłem. Mój skill się trochę zmniejszył, ale nie no, kwestia, nie wiem, godziny już sobie wszystko przypomnę. A odnośnie właśnie edycji rozszerzonej. Edycja rozszerzona będzie teraz na zmianę z Insygnią. Z Insygnii powinno być tak mniej więcej 50-60 odcinków, bo to nie jest taki krótki mod. Cieszy mnie to bardzo, że jednak coraz to dłuższe modyfikacje zaczynają wychodzić i będzie co nagrywać po prostu na kanał <laughs> z dłuższych. Tak naprawdę lepiej się czuję, jak nagrywam jakieś naprawdę duże, duże serie niż takie króciutkie. <clears throat> Lepiej się odnajduję właśnie w takich długich i zresztą to, że nagrywam do przodu i przy ilości wrzucanych przeze mnie odcinków, takie duże serie są naprawdę fajne.
Halt! So abgerissen wie du aussiehst, kommst du nicht in die Stadt. Geh!
Können wir nicht einmal eine Ausnahme machen?
<laughs> Willst mich wohl auf den Arm nehmen, was? Sieh zu, dass du Land gewinnst.
Dobra, no to musimy wrócić do naszego myśliwego. Może on nam da jakieś ubranie, czy coś w tym stylu. Kurde, naprawdę, już mam po prostu taką wewnętrzną chęć, żeby się udać właśnie na exploring, tak typowy exploring tego świata, ale no po prostu jeszcze nie mogę. <laughs> Jeszcze nie mogę tego zrobić niestety. Oczywiście zbieramy sobie ognistą pokrzywę, zbieramy sobie tutaj polną jagódkę. I idziemy do myśliwego Dolin, znaczy Dalin.
Hast du eine Idee, wie ich in die Stadt komme?
Also eine Idee hätte ich schon.
Na dann raus damit.
Naja, okay. Ich sage dir, wie du in die Stadt kommst und du schuldest mir dafür einen Gefallen. Abgemacht?
Also gut, abgemacht. Ich habe ja keine andere Wahl. Wie kannst du mir also helfen, in die Stadt zu kommen?
Ich gebe dir das Fleisch für Gildas mit. Er ist sozusagen mein Arbeitgeber. Und ich bringe ihm einmal die Woche das Fleisch der Tiere, die ich erlegt habe. Du sagst den Wachen am Tor einfach, dass ich dich schicke. Es sollte keine Probleme geben.
Okay, gib her das Fleisch.
Hier hast du 10 frische Keulen. Und vergiss nicht, du schuldest mir einen Gefallen.
Keine Angst, ich stehe zu meinem Wort.
Kannst du mir etwas beibringen?
Nun, ich könnte dir zeigen, wie du geschickter wirst. Außerdem kenne ich mich mit den Jagdtalenten aus, falls dich sowas auch interessiert.
Oczywiście polowanie. Naucz mnie, jak się skradać. Pokaż, jak ten naucz mnie polować.
Bring mir das Ja.
Was genau?
A, o kurde, to ty masz tutaj dosłownie wszystko. Oczywiście nauczymy się tego wszystkiego <laughs> jak najszybciej, nie? Ale dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia, ludzie, trzymajcie się, na razie.